Tu Radio Kielce. Słuchasz i wiesz.
Dzień dobry, witamy Państwa. Doktor Zdzisława Żelazna, zastępca dyrektora do spraw medycznych Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa i jednocześnie kierownik Ośrodka Dawców Szpiku w Kielcach jest dziś naszym gościem. Witam pani doktor.
Witam wszystkich.
Dlaczego na razie wciąż jeszcze boimy się zarejestrować jako dawcy?
Pewnie dlatego, że niektórym kojarzy się to z pobraniem szpiku z kręgosłupa, co jest absolutną nieprawdą, prawda? Z jakimś bólem, z zabiegiem, z utratą własnego zdrowia.
Czyli z bólem, tak?
Pewnie to są takie być może czynniki, które powodują, tak, być może.
Czyli na, z ingerencją w nasze ciało, jakąś taką bolesną ingerencją w nasze ciało. Zacznijmy od tego, kto może zostać potencjalnym dawcą i co to oznacza, że ja zostanę dawcą, jeżeli już się nadam.
Potencjalnym dawcą szpiku może zostać każdy zdrowy człowiek między osiemnastym a pięćdziesiątym rokiem życia. Pierwsza decyzja to dotyczy zgłoszenia się tylko do rejestru dawców szpiku. To są rejestry w Polsce, na całym świecie ludzi deklarujących, że w momencie, kiedy będzie potrzeba oddania komórek macierzystych, to wtedy te komórki macierzyste oddadzą. Tu wyjaśnijmy, co to znaczy przeszczepianie szpiku. Przeszczepianie szpiku to znaczy przeszczepianie komórek macierzystych, czyli tych komórek, które znajdują się w szpiku, w krwi obwodowej, w krwi pępowinowej, które możemy różnymi sposobami pobrać i przetoczyć potrzebującym pacjentom, dla których w większości przypadków są to zabiegi ratujące życie. My nigdy nie wiemy, kiedy sami możemy znaleźć się w takiej sytuacji, czy nasi bliscy mogą potrzebować w leczeniu białaczki, w leczeniu bardzo ciężkich schorzeń autoimmunologicznych, nowotworowych i nienowotworowych zaburzeń odporności, mogą potrzebować tak zwanego szpiku.
Zacznijmy od tego, co to znaczy, że my się zgłosimy. Czy ja chwytam za telefon, dzwonię tutaj do ośrodka i mówię: dzień dobry, ja się nazywam Magda Sitek, proszę mnie zarejestrować, ja jestem chętna do oddania.
Oczywiście to już jest pierwszy krok, natomiast nie wystarczy tylko telefon. Trzeba zgłosić się do tak zwanych obecnie funkcjonujących w Polsce ośrodków dawców szpiku, których na dzień dzisiejszy w Polsce mamy trzynaście. Na naszym terenie funkcjonuje ośrodek dawców szpiku przy Regionalnym Centrum Krwiodawstwa, który rekrutuje takich potencjalnych dawców z naszego terenu województwa świętokrzyskiego, ale również z województw podkarpackiego, małopolskiego, łódzkiego, części mazowieckiego.
Ja wykonałam taki telefon i co?
Tak. I teraz trzeba się, tak, trzeba się zgłosić.
I panie mówią, proszę do nas przyjść, tak? Przychodzę we wskazany adres i co się dalej dzieje? Czy jest przeprowadzany z taką osobą jakiś wywiad? Czego może spodziewać się taka osoba?
Trzeba być, jak już mówię, rekrutujemy zdrowych osób. W związku z tym ktoś, kto jest przewlekle chory, przewlekle się leczy, ma jakieś choroby genetyczne, jest nosicielem różnych chorób wirusowych, był chory na żółtaczkę, w związku z tym takie osoby no, nie mogą znaleźć się w takim rejestrze.
Mhm. To wymieńmy te choroby, na przykład przebyta żółtaczka. Co to są te choroby przewlekłe? Co, nadciśnienie na przykład, czy nie?
Chwiejne nadciśnienie, które wymaga wielu leków, Wszelakiego rodzaju choroby układu krążenia, choroby układu oddechowego, choroby nerwowe, przewod.
Astmatyk nie może?
Astmatyk nie może, jeśli wymaga brania leków, nie może.
Mhm.
Cukrzycy, którzy wymagają podawania.
Alergicy, których jest mnóstwo.
Alergicy, tacy, którzy mają alergię atopową, wymagają podawania stale leków, też nie mogą. Choroby autoimmunologiczne, choroby zaburzeń hormonalnych, jak choroby tarczycy, prawda, które wymagają przyjmowania leków. Wszystkie przewlekłe choroby dyskwalifikują.
Dyskwalifikują. Zakładamy, że taka osoba ma osiemnaście lat i co się dalej dzieje z taką osobą, która zapukała do państwa? Jestem zdrowa, zdrowy w takim wieku. Co się dzieje dalej?
Tak. Trzeba mieć również ze sobą koniecznie dowód osobisty, czyli jakiś dokument ze zdjęciem i numerem PESEL. Zgłaszamy się w rejestracji i wyrażamy swoją chęć przystąpienia do rejestru dawców szpiku.
Mhm.
Taka osoba dostaje takie formularze do wypełnienia o chęci przystąpienia do tego rejestru i dostaje ankietę zdrowotną, gdzie no, są bardzo dokładne te wszystkie, o którym ja ogólnie mówiłam, wszystkie punkty, które pozwalają zakwalifikować taką osobę do tego rejestru.
Musi tak odnotować wszystko.
Taka osoba jest badana przez lekarza i od takiej osoby, jeżeli przejdzie już ten etap ankiety zdrowotnej, wywiadu, tak, wywiadu, czy ktoś może być tym dawcą.
Taki ustny. <laughs>
Kiedy zadeklaruje swoją chęć, tam też jest osobista zgoda, że wyrażam zgodę przystąpienia do tego rejestru.
Tak, zgadzam się. Podpisuje się pewnie.
Od takiej osoby pobierana jest próbka krwi w ilości około dziesięć mililitrów. I to jest wszystko na tym pierwszym, to jest mhm.
I tyle.
tylko tyle na tym pierwszym etapie przystąpienia do rejestru dawców szpiku. Z tej próbki krwi będą wykonane badania antygenów zgodności tkankowej, tak zwane antygeny H L A, które są niezwykle zróżnicowane w populacji ludzkiej i tylko zgodność w tym antygenach H L A między dawcą i biorcą pozwoli w przyszłości przeszczepić te komórki macierzyste.
Mhm.
Ponieważ jest niezwykła, wielka taka różnorodność tych antygenów H L A, więc istnieje potrzeba tworzenia takich licznych tych banków, rejestrów, bo jest niezwykła trudność, prawda, w dobraniu, więc im więcej będzie chętnych, tym prościej, tym łatwiej, tym szybciej będzie można w ogóle znaleźć kogokolwiek zgodnego do oddania tych komórek macierzystych.
Baz. Mhm. Mhm.
I to jest tylko ten pierwszy etap.
Pani doktor, no właśnie, i co dalej?
Ale żeby przystąpić do tego pierwszego etapu, trzeba mieć świadomość, że w krótkim czasie może być ktoś poproszony o oddanie tych komórek. Więc to jest niezwykle istotne, żeby tą sprawę przemyśleć.
Mhm.
Czy ja na pewno w momencie, kiedy będzie telefon, że jestem zgodna już z tym osobą potrzebującą te komórki macierzyste, czy ja te komórki na pewno oddam?
Mhm.
To już jest kolejny etap, który może być po dwóch, trzech miesiącach, może być po pięciu latach, po dziesięciu latach lub może nie nastąpić w ogóle. Bo prawdopodobieństwo, że ktoś, kto się zgłosi do rejestru, będzie tym dawcą, no jest jeden do dwustu, jeden do dziesięciu tysięcy.
Mhm.
Wszystko zależy, jaką mamy kombinację tych genów.
Mhm. Komórek. Pani doktor, to wcale nie jest takie proste przemyśleć, bo nasza wiedza wciąż jest zbyt mała. Idziemy na fali.
A poszła sąsiadka, znajoma, przyjaciółka, przyjaciel, no to my też pójdziemy, co nas to kosztuje? Podpiszemy, pobiorą nam krew, w sumie to nie boli. A potem rzeczywiście może być taki telefon i poproszeni możemy być o oddanie komórek. A my nie wiemy, co to znaczy właśnie pobranie. Czy to już jest to wkłucie się w kręgosłup, czy to jest operacja, czy wyjazd do kliniki. Z czym się to wiąże, pani doktor?
Następny etap to jest ta prośba o oddanie tych komórek macierzystych w momencie, kiedy w Polsce czy na świecie będzie osoba potrzebująca. Dzwonimy do takiego dawcy potencjalnego. Po raz kolejny pytamy, czy wyraża chęć oddania komórek macierzystych, czy jest aktualnie zdrowy i poprosimy o przyjazd najbliżej do miejsca zamieszkania. To nie znaczy, że jeśli, jeśli ktoś oddał w Sandomierzu próbkę w oddziale terenowym, to musi przyjeżdżać do Kielc. Również prosimy go, żeby najbliżej swojego miejsca zamieszkania oddał próbkę na tak zwane typowanie potwierdzające w zakresie antygenów H L A oraz na wstępne badania wirusologiczne i taka osoba po raz kolejny wypełnia ankietę zdrowotną i po raz kolejny wypełnia zgodę na ty- oddanie tych komórek macierzystych.
Czyli jeszcze raz.
I jeszcze raz, jest to etap typowania potwierdzającego, gdzie na podstawie tej pobranej próbki ostatecznie wykonuje się ten, tą zgodność.
No tak, bo mogło się zmienić, mogła się rozchorować taka osoba, no wiele się mogło zdarzyć.
Tak. Oczywiście, oczywiście, tak. I w momencie, kiedy to już jest zgodne, kiedy ośrodek transplantacyjny potwierdza tą zgodność, jest prośba o oddanie komórek macierzystych. A oddanie tych komórek macierzystych odbywa się w ośrodkach transplantacyjnych. To są kliniki hematologiczne. Oddanie tych komórek macierzystych polega na pobraniu ich albo ze szpiku, to się odbywa w znieczuleniu ogólnym, z talerzy kości biodrowych, z talerzy kości biodrowych, nie z kręgosłupa, podkreślam. W związku z tym nie jest to zabieg bezbolesny, bo jest znieczulenie. Jedynie po zabiegu no, można mieć jakieś krótkotrwałe dolegliwości w miejscach wkłucia igły do tego talerza kości biodrowej, a komórki macierzyste, tak jak komórki krwi, są odnawialne, w związku z tym nie pobiera się ich tyle, żeby zaburzyć funkcjonowanie organizmu człowieka. Natomiast drugą metodą, o wiele częściej stosowaną, w ponad osiemdziesięciu procentach, jest pobieranie komórek macierzystych z krwi obwodowej, z krwi obwodowej, przy czym wymaga to wcześniejszego podania leku tak zwanego czynnika wzrostu, który się podaje podskórnie. Lek ten powoduje jakby przesunięcie tych komórek macierzystych ze szpiku do krwi obwodowej i pobiera się to taką typową metodą aferezy. Jeżeli ktoś oddawał krew i oddawał plazmę.
Po polsku proszę mówić, tak, po polsku.
Tak, jeśli oddawał krwinki płytkowe czy osocze na takich separatorach w metodzie aferezy, pobierana jest krew obwodowa, a z niej te komórki macierzyste.
Co to znaczy? Dla...
Polega to na tym, że jest maszyna, prawda?
No właśnie. Mhm.
I do niej oprzyrządowanie polegające na tym, że jest normalne jedno wkłucie do żyły.
Czyli igła. Mhm.
Tą drogą pobierana jest krew do tego separatora. W separatorze odpowiednie rotory rozdzielają komórki macierzyste od pozostałych elementów i komórki macierzyste są zabierane do pojemnika, natomiast reszta jest zwracana do drugiej żyły.
Już się zajmują, tak? Aha. Na bok.
To jest tyle. Taki zabieg no, trwa około trzech do czterech godzin i w trakcie tego zabiegu pobiera się odpowiednią ilość komórek macierzystych potrzebną dla pacjenta. Najczęściej takie zabiegi wykonuje się raz lub dwa razy pod rząd. I to jest wszystko. To jest wszystko.
A kto decyduje, co się takiego dzieje, że jest pacjent kwalifikowany jako osoba, od której trzeba pobrać to z talerza biodrowego, a pan, pani się nada do tego, żeby pobrać z żyły?
To najczęściej jest sugestia ze strony ośrodka transplantacyjnego, którzy mając pacjenta, mając jego rozpoznanie, decydują i podają taką propozycję, żeby te komórki macierzyste lepiej pobrać ze szpiku, a w innych przypadkach z krwi obwodowej. Ale ostatecznie i tak decyduje dawca, który może nie wyrazić zgody na pobranie ze szpiku, tylko ze krwi obwodowej i to również, bo to są te same komórki, to są te same komórki, tylko jedne trzeba pobrać bezpośrednio ze szpiku, a drugie z krwi obwodowej.
No tak. Miejmy świadomość, drodzy Państwo, że taki telefon może do nas zadzwonić za dwadzieścia lat nawet, bo się okaże, że znalazła się osoba potrzebująca.
I owszem, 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 tak.
Już zapomnijmy w ogóle, że byliśmy kiedyś zarejestrowani. Rejestrujemy się raz na całe życie.
Tak, ja chciałam tu bardzo, bardzo prosić te osoby, które wyrażą taką chęć, które są już w rejestrze, żeby przystępowały tylko do jednego rejestru, bo mówię, tych rejestrów w Polsce jest kilkanaście.
Zadzwonimy i przy...
W związku z tym, żeby tylko przystępować do jednego rejestru, bo i tak wszystkie dane trafiają do Centralnego Rejestru Polskiego i potem do światowego.
Żeby nie mieszać. A zdarzają się przypadki, że w Gdańsku, w Katowicach i potem jeszcze.
Zdarzają się, zdarzają się. Właśnie dlatego chciałam tutaj absolutnie poprosić, żeby nie nakładały się te dane, bo potem jest zamieszanie. To jest jedno.
Mhm.
Drugie, jeżeli ktoś przystąpi do rejestru, a potem chce z niego wystąpić, to żeby taką informację w momencie podjęcia decyzji od razu przekazywał do ośrodka, gdzie się rejestrował.
Przekazał.
Po trzecie, żeby zgłaszać do tych ośrodków, gdzie się ktoś już zarejestrował, wszystkie takie sytuacje jak zmiana adresu, zmiana nazwiska w przypadku, prawda, kobiet, pojawienie się jakiejś przewlekłej choroby, która dyskwalifikuje, bo to od razu powoduje, że nanosi się adnotację w rejestrze, że ktoś jest nieaktywny, żeby nie był brany pod uwagę, prawda, żeby nie było tej całej procedury poszukiwania, wzywania.
Mhm.
No i to, co chciałam niezwykle podkreślić, to w momencie, kiedy już jest ktoś dobrany i biorca jest szykowany do przeszczepu, a szykowanie powoduje praktycznie taką chemioterapię bardzo ciężką, radioterapię, że w momencie, kiedy ktoś najpierw mówi tak, a w tym momencie się wycofuje, to właściwie może spowodować śmierć tego pacjenta, bo on czeka tylko na te komórki macierzyste, które pozwalają mu przeżyć. Także to są niezwykle ważne rzeczy, które o czym trzeba wiedzieć.
Pani doktor, czy nasze komórki, jeżeli są zgodne z osobą potrzebującą, mogą trafić za granicę, czy my oddajemy tylko dla Polaków?
Jeśli chodzi o komórki macierzyste, tu nie ma granic. Dane antygenów H L A, zakodowane dane trafiają do centralnej bazy światowej. W momencie, kiedy jest osoba potrzebująca, więc przeszukiwane są rejestry światowe. I bardzo często, jak do tej pory, dawcami komórek macierzystych dla naszych polskich pacjentów do niedawna w większości byli dawcy zagraniczni. Ponieważ coraz więcej osób Polaków zgłasza się do polskich rejestrów, coraz większy udział jest naszych polskich dawców jako dawców dla naszych polskich pacjentów. Ale dawstwo szpiku nie ma granic. Ważny jest dobór i zgodność w zakresie antygenów H L A I część komórek macierzystych, które tu są pobierane od naszych dawców, trafia do pacjentów za granicami i odwrotnie. I chciałam jeszcze powiedzieć, że wszystkie nieobecności w pracy spowodowane kwalifikacją do oddania komórek macierzystych czy tymi zabiegami są w stu procentach refundowane przez ZUS, czyli to jest tak zwane L cztery, sto procent płatne.
Takie przekazanie komórek macierzystych to szansa na drugie życie dla osoby potrzebującej, tak jakbyśmy serce oddali komuś.
To jest szansa na drugie życie.